Witaj, nazywam się Ewa Olszewska i zapraszam do poranków z Adlerem. Twoje życie ma sens. Czasami czujemy, że życie nie ma sensu, że kręcimy się w kółko, że coś powinno kliknąć, a nie klika. Alfred Adler powiedział coś bardzo ważnego. Każde nasze zachowanie służy jakiemuś celowi. Może jeszcze go nie widzisz, ale ono tam jest. Nawet lęk, wycofanie, odkładanie rzeczy na później to też strategie. Nie są przypadkowe, są próbą ochrony, próbą zdobycia uwagi, miłości, bezpieczeństwa. Ale możesz dziś zadać sobie pytanie, czy ten sposób działał naprawdę i mi służył, czy prowadzi mnie tam, gdzie chcę iść? Adler mówił, że mamy moc, by ten nieświadomy cel uświadomić i zamienić na nowy, świadomy, spójny z tym, kim chcemy być. Życie nie jest dziełem przypadku. Życie to podróż ku sensowi. I nawet jeśli dziś czujesz się zagubiona, to też jest część tej drogi. To znak, że twoja dusza budzi się i chce czegoś więcej. Ty masz cel. Ty masz znaczenie. Nawet jeśli jeszcze go nie widać, ono już tam jest w tobie. I zapraszam Ciebie do ćwiczenia teraz. Z czego to wynika? Pomyśl o jednej rzeczy, którą często robisz, choć wiesz, że ci nie służy. Na przykład odwlekasz zadanie, boisz się mówić to, co myślisz, krytykujesz siebie. Zadaj sobie pytanie, do czego mnie to prowadzi i jaki cel może się za tym kryć. Na przykład unikanie porażki, potrzeba akceptacji, kontrola. A teraz nazwij nowy cel, który był bardziej wspierający. Chcę działać mimo lęku. Chcę ufać sobie i iść swoją drogą. Zapisz go i przeczytaj na głos. To pierwszy krok, by go urealnić. Dziękuję bardzo.